Cześć wszystkim, ja jestem Evarez i jest ze mną Hunter i Sznurów.
Ja jestem, jestem, obecny.
Cześć!
Hej! Słuchajcie, mam, mam antenę na czole. Antena na czole, antena na czole. <laughs> Dobra.
<laughs>
On, odbie on odbiera po prostu telewizję satelitarną, tylko nie ma telewizorka w brzuszku.
Okej, to nie po... totalnie nie pamiętam jak... Totalnie nie pamiętam, jak ta mapa się nazywa. Would You Rather chyba.
Would you rather, czyli co byś wolał?
Would You Rather? Co byś wolał? No, would You Rather, okej. Okay. Tu są zasady. O, dostałem książkę z zasadami. I
Ja też chcę.
O, też chcę.
F P S-y dziwnie spadają. Dobra, słuchajcie.
Daj.
Um, hmm. Aha, okej, dwóch graczy, spoko, okej, będziemy wylosować, dobra, okej, easy. Jak nie rozumiecie, to zatrzymajcie i przeczytajcie.
Pa, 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 pa.
<laughs> Chamstwo.
Ja nawet nie przeczytałem. Ja nie umiem czytać.
Nie.
Ja nie umiem czytać, okej. Trash can.
Nie no, ja, ja postwarzam pozory, żeby nie było.
Czemu to nie działa? Trash, halo, trash can.
Nie umiesz czytać.
Nie bij mnie książką, nie wbijaj
Halo!
<laughs>
mi wiedzy do głowy.
Dobra, co, co to znaczy opt out i opt... To było w książce, czekajcie. Opt in, o dobra, jest. Must step on the opt in.
Ja tutaj mam na górze twórców, bo już sobie poszedłem na górę.
A, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja tutaj byłem przedtem, ale tutaj stwierdziłem, że nic dla mnie ciekawego nie ma. To są tylko jakieś główki.
Halo, to to już?
To są główki.
Zobacz, ja się pogubiłem. <laughs> Hunter!
No.
O fuck.
Dru- druga strona tego, druga strona podręcznika.
Medal.
Jest coś napisane o opt-in i opt-out.
Opt in.
Aha, żeby zacząć, każdy player musi wejść do opt-in.
Stanąć na to. No to dawajcie, stawajcie, już, jolo, dawać, już.
Na co stawać? Halo.
Prr. O, teraz wszyscy macie nick taki kolorowy, ale super, jaka jazda. Dobra, to możemy startować, nie?
Mam?
A co jest to w ogóle u góry?
Nie wiem, nie wiem.
I właśnie nie wiem, ale można tutaj wziąć, spróbować.
Halo, halo! U góry, co?
Kliknąć.
O, to są ludzie. Minecraft version created by.
Boże, ta antena
Ja jestem zielony w tym
Okej.
mnie po prostu rozwala.
momencie.
O, ja chcę być taki, o, czy jest, o, czy, ale ja mam flagę, halo, halo. O,
Lel
A ja chcę
dostałem
dało mi
być nie,
zielony.
żółte!
nie, niebieski, lubię niebieski.
Ja chciałem zielone.
Też chodź,
Lubię
No, mam zielone.
zamienimy się, chodź.
niebieski. Jestem, nie, jestem
Dobra.
Trzymaj.
niebieski, jej.
Ale oddaj, dobra.
Super.
Nie, nie chcę, aha.
Świetność.
Szczególnie, że mieliśmy ten sam kolor, ale okej.
Dobra, chcę być czerwony. Jestem czerwony! I mam flagę na czole, nie wiem dlaczego, ale mam flagę na czole. A to... <laughs> Dobra, mogę mieć. I kto to jest? To jest Would You Rather, Rather, Rather.
Gdzie tu jest rozpoczęcie?
Okej, dobra, idziemy na, na dole jest start.
Wow, spadłem na dół.
No właśnie, na dole jest start, chodź.
Tu spadłem przez środek, tutaj można...
Siup.
Kabum! Dobra, słuchajcie, tu jest start.
Ja przedtem też już.
A, tu jest start, dobra.
Klikaj, klikaj, ja już jestem gotowy, żeby kliknąć. Dobra, dawaj, już,
Please wait,
O,
teraz. O,
dobra.
jesteśmy.
jesteśmy, okej. Okay. O, każdy jest w innej. Witamy, Would You Rather. Okej. Okay.
Ale co?
Dobra.
Wybór pierwszy, wybór drugi. Też to macie?
Tak. Tak, tak.
Player pierwszy zaczyna. Eee...
To jest playerem pierwszym.
Ja dostałem pytanie. Wolałbyś e, polizać czyjegoś buta, czy zjeść e, jedzenie z, z rakiem na widelcu, kurwa, no nie wiem.
Polizać buta. <laughs> Dwójkę wziąłem.
Tak.
Rake S F Folk.
<laughs>
Ale to chyba masz nie mówić.
Aha, okej, zobaczymy.
Nie mów, nie mów.
Dobra, okej, dobra, czekaj, ja wiem o co chodzi, wiem o co chodzi. Co byś wolał? Okej, dobra.
Dobra, teraz
Yy,
Ja tylko wybrałem tak, dlatego że...
tak.
Dobra, sznurów, kliknij.
A Sznoruwa teraz sobie wybiera.
ja lubię jedzonko, więc... No.
dziesięć sekund na co? Na, na wybranie czego? Halo, nie rozumiem.
Czekaj.
Nie wiem.
Halo! trzy, dwa, jeden.
Że, że tam ten... Gdybyśmy mieli jeszcze jednego gracza czy coś, chyba.
Time's up.
Chociaż nie wiem.
Halo. O co chodzi?
Hop.
Dobra.
Tu spadł jeden piasek.
Hop, hop.
Aha, pokazuje po prostu kto gdzie, kto co wybrał.
No, tu jest... A, player, okej, dobra. Dobra, dobra, dobra. Pytanie, okej, zaraz ogarniemy, zaraz ogarniemy, zaraz wszystko będzie okej.
Chyba, nie wiem.
Dobra, player drugi zaczyna. Oj, okej, dobra. Eee... <laughs>
Nie wiem, kto jest, kto jest pierwszym playerem, a kto drugim.
Nie wiem, ale dobra.
A, ja teraz mam flagę, czyli prawdopodobnie teraz o mnie to jest. Musicie zgadnąć, czy bym na przykład...
Nie, ja też mam flagę.
Masz flagę? Bo ja teraz zostałem czerwoną jakąś. Wolałbyś dziesięć...
Okej.
dziesięć biec dziesięć maratonów bez wody, czy...
Bez wody. Czy... <laughs> Czy...
Czy mieć echo, który tłumaczy w języku rosyjskim?
Czy...
Ja, ja, ja paruskie.
No, ale cicho, cicho, nie mów, dobra.
Ale to nie, macie chyba nie mówić.
Ale ja się lubię chwalić.
Dobra, uwaga, uwaga. Dobra, zobaczymy, co się dzieje. Dobra, dziesięć sekund. Halo, halo, co tam się dzieje? O, tu jest jakiś guzik w ogóle.
Ej, bo wy macie... Ja mam inne różne kolory. Ja mam czerwoną flagę. Czy ja jestem player trzy?
Tak. Ja jestem... Nie, ja mam... Ja jestem zielony. Ja jestem zielony, ty jesteś żółty.
A jaką miałem flagę? Ja mam flagę jaką?
O, jestem żółty, mam jeden piasek. Dobra, okej, dobra, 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 mam jeden piasek, okej.
Jaką ja miałem flagę?
Okay. Zaraz... Czy my w ogóle to ogarniamy?
Dobra. Player
Nie.
<laughs> Dobra.
trzeci. A, teraz ja jestem w tym, dobra. Dobra, słuchajcie, wy musicie wybrać. Jak ja jestem na środku...
No ja wiem, ja to już zrozumiałem ostatnio.
Dobra, dobra, to teraz tak.
A ja nie.
Co to jest? Wolałbyś
Hmm.
kosić boisko za pomocą nożyczek?
<laughs>
Czy pozwolić, żeby wyrosło mi jakieś wielkie drzewo w uchu?
Czy urosnąć...
<laughs> O Jezu! No musicie wybrać, musicie wybrać.
<laughs> Czekaj. Dobra, czekajcie, czekaj. Dobra. Biorę, dobra, wybrałem, wybrałem.
Dobra, też wybrałem.
Ja, ja już też.
Zaraz zobaczymy, kto odgadł.
<laughs> Uwaga.
Ty tutaj jesteś...
Halo.
Dobra, Sznoruwa jest żółty, ja jestem czerwony, a ty jesteś zielony.
Ja jestem zielony.
Dobra, zobaczymy, czy odgadliście.
Time's up. I co? O!
Żółty odgadł, Sznoruwa odgadł, nie.
Jest! Jest!
<laughs> Tak, żebym
Sznurowane!
Sznoruwa odgadł, że, że wolałbym ściąć całe boisko z, z trawą za
czuł.
Serio?
pomocą nożyczek.
<laughs> Ja myślałem, żebyś wolał, kurde, to drugie.
Dobra.
Dobra, teraz sznurów. Teraz musimy zgadnąć to, co sznurów robi.
Dobra, dawaj sznurów.
Jazda, ej. To jest fajne.
<laughs> Mega zabawa.
Dobra.
Dobra, okej.
Wolałbyś kikać za pomocą ucha, czy mieć G P S?
<laughs>
Czy... Yy, żeby cię gnębił G P S podczas jazdy twojej?
Mieć wbudowany...
Co byś wolał?
Boże.
Mm, czekaj, znając sznurówę, ja myślę, że on to by wziął, nie?
<laughs>
Dobra.
Ja też, dobra, ja już wybrałem. <laughs> Halo, chcę zobaczyć, kto dostanie punkt. Do ilu tu jest punktów? Do pięciu?
<laughs>
No zobaczymy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu.
Prawdopodobnie chyba do czterech, do i do góry.
Dobra.
Dobra, uwaga.
Co nikt nie...
Uwaga.
Patrz, zgadłem! <laughs>
O, zgadł.
Ej, ja też dostałem!
<laughs>
Ja jestem zielony.
Ej, to który... Nie, to ty, to ty zgadłeś! Bo ja wybrałem, że
No, a, widzisz.
No, tak, tak.
wolałby, że wolałby ten, że wolałby kichać.
Ej, czemu, czemu ja... Aha, nie, co ty? G P S-a bym wybrał, to jest kierowca.
A ty wybrałeś Sznoruwa, że wolałbyś być gnębiony przez G P S, tak?
Dobra, uwaga, teraz ja jestem w środku. Eee, w, w, co byś wybrał? Wirusa w komputerze? Czy zostać z-, zniszczonym w ogłoszeniu na interkomie, czyli w tym w radiowęźle, tak?
Chyba tak.
Taki nie zniszczony, tylko taki... Dobra, wiem o co chodzi.
Sponiewierany.
Po-, sponiewierany. Eee, okej.
Ja muszę zapamiętać, że jestem czerwony, zawsze zapominam.
<laughs> Nie wiem dlaczego.
Dobra, pokazuj mnie.
No, ja jestem zielony.
Ja chcę, ja chcę to wygrać. Ja jestem czerwony.
Ja żółciutki.
Stary, ja nie, ja, dobra, uwaga, uwaga, który wygra, który wygra?
O, właśnie.
I uwaga, kto dostanie piasek?
Jest! Obydwaj zgadliśmy.
Wiedziałem, że ten, wiedziałem, że będziesz wolał ten, w tym radiowęźle coś.
O, to samo! To samo, dwoje dostaliście, okej. O, najbliżej jest żółty, czyli Sznurów może wygrać, zobacz.
Jest możliwe.
Nie wygrał wyścigów, to wygra to.
Kurde.
No, może, wreszcie, wreszcie, wreszcie coś wygram.
<laughs> Wreszcie wygra!
Dobra, teraz ja.
Dobra. Dobra, coś głupiego, dobra.
Dobra, y, czy wolałbym, żeby głosy wszystkich były niesamowicie wysokie? <laughs> Czy być zmuszony z, na pójście na randkę z Kool-Aid maskot?
O Boże.
Nie wiem, co to jest maskotka Kool-Aid.
Nie wiem, co to jest Kool-Aid. Nie wiem, co to jest.
Możliwe, że to jest ten, dmuchana jakaś czy coś, nie wiem, przecież.
Z, z
Chłodzone,
Nie, nie wiem.
dmuchaną lalą na, ten na randkę, żebym poszedł?
chłodzone... Tak, ch-, chłodzony, chłodzony kwas, nie, ciecz.
Kurczę.
Azot może być. A, azot?
Mm,
Nie.
Tak, z, ze schłodzonym azotem na randkę, dziękuję.
<laughs>
Z ciekłym azotem, wybierajcie, wybierajcie.
Eee, zapomniałem wybrać, dobra.
<laughs> Dobra, zobaczymy.
No i, i ten, i, i zobaczymy.
Kurde!
No,
O,
Nie, daliście
no.
jest, dobra.
radę, wybraliście we dwóch.
Serio? A ja chciałem w ogóle to drugie wybrać, ale kliknąłem byle co, bo patrzę jeden, trzy, dwa, jeden.
Dalej na prowadzeniu.
<laughs> Ale by była lipa.
Dobra, kolejne.
Sznurów wygra, Sznurów wygra. Okej, dobra, teraz ja chyba będę, nie?
To, jak nic.
Nie, teraz Sznurów będzie, teraz Sznurów.
No oj.
A, Sznurów jest pierwszy, okej.
Dobra, i co bym wolał?
Dobra, co my tu mamy?
Czy wolałbym y, taki sam y, kawałek papieru toaletowego zawsze, czy y, zostać wielką stopą?
Eee...
<laughs>
Czaisz?
Dobra, ja już wybrałem.
Ciągle podcierać się jednym kawałkiem papieru.
Jakby dobrze rozłożył na raty, by dał radę, myślę.
<laughs> Później ręką, ręką tam.
Pamiętaj, żebyś mógł sobie, żebyś wybrał sobie jakiś, nie wiem, papier toaletowy, który ma na przykład jakieś takie miliard warstw, nie? <laughs> Wtedy wiesz, po jednej warstwie sobie bierzesz.
Tak, tak.
Velvet.
<laughs>
Uwaga, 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 uwaga!
Nikt nie zgadł, wybraliśmy papier toaletowy, a on wybrał to drugie.
O!
Poważnie?
On wybrał...
Myśleliby...
Wielką stopę wybrałeś,
Myśleli...
Ja myślałem, że ty ten sam...
serio?
Ja... Słuchaj, ja bym tak wybrał, nie? Ale to...
No ja bym wybrał ten.
Ja bym nie wybrał nigdy.
<laughs> Dlaczego? Dobra, teraz ja, teraz ja.
No bo cenię sobie komfort.
Okej.
Jako wielka stopa nie musiałby się
<laughs>
Być, być zaatakowany przez słonia, czy zjeść...
w ogóle podcierać, więc...
Yy... Co?
Nie wiem, co to jest strajk.
Zjeść coś jako mięso, jako po, po...
Nie, z, z, za, zamiast widelca, żeby coś zjeść. Może rękami? Rejk?
Nie wiem.
Nie, widłami!
Do, do, do.
Widłami chyba.
Widłami.
Mo moż, możliwe.
Dobra. Mam.
Ja, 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 ja mówię tak.
Okej, dobra. Zobaczymy, co będzie, zobaczymy, co będzie. Sznurów wygra, nie? Sznurów wygra. Ja ci mówię, zobacz, już Sznurów wygrywa.
Sznurów wygra.
Te, teraz będzie Sznurów, patrz.
No, ja, ja, ja w to wierzę.
Trzy, dwa, jeden i uwaga! Halo! H- halo!
No, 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 no.
Jest! Jest!
Jest!
Jest! Dałem radę!
Hunter!
Wiedziałem, że na widły cię chcę, że chcesz na widły, proszę
<laughs>
Kurde.
bardzo.
Nie spodziewałem się, żeby, że, że będziesz chciał
Jest! <laughs>
O, tego się nie spodziewałeś, co?
jeść z wideł. Widłami właściwie.
A, wiedz ja wiedziałem, że
Nie spodziewałem.
Widłami go tam, dobra, okej, dobra, dobra, mamy pytanie, pytanie kolejne, okej, player trzeci, teraz Hunter.
widły lubisz, no. Dobra, teraz ja. Kurde, żeby tylko Sznoruwa nie wygrał.
Wygram.
Dobra, czy, by, czy wolałbyś być zdolny do latania, ale tylko wtedy, <laughs> kiedy jesteś nagi?
<laughs>
Albo mieć każdy, a, ten, yy, różny akcent każdego nowego dnia.
Każdego dnia inny akcent.
Dobra.
<laughs>
<laughs> To
Eee,
Fuck, patrz, patrz na to, jak Sznurów...
zajebista jest ta gra, ale można się pośmiać fajnie.
Teraz, teraz Sznurów musi wygrać, nie? To, to już jest po prostu musi wygrać.
cicho, bo, cicho, bo jak ty mi życzysz dobrze, to widzę, że mi to dobrze nie służy.
Uwaga!
Patrz, no wygrał!
O, Sznurów wygrał!
<laughs> Jest! Wreszcie!
Wygrał, kurde!
<laughs> Wreszcie coś się udało mi.
O, jakaś muza w ogóle, słyszycie to?
Dobra, teraz jak znamy zasady, gramy jeszcze raz, dawajcie.
Dobra, okej,
To jest.
Wchodźcie, wchodźcie po kolei.
dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, halo, start.
Jeszcze raz. Cze...
A czekajcie, bo najpierw musimy wejść w to, nie?
O, to...
Tak,
A ja czekałem, aż
Czy nie?
raz.
spadnę, a się gapiłem po prostu w, w ten słupek taki śmieszny.
Dobra, ja będę player drugi. I
O,
Mm.
Sznoruwa trzeci, wejdź, dobra.
traszkan, zobacz.
I teraz klikamy start.
Dobra. Start. Okej, jaki mam kolor? Czerwony teraz jestem, widzisz?
Ja mam żółty.
No, ja jestem czerwony.
Dobra.
Sznurów jest zielony, okej.
O, ja jestem
Jak
Okay.
pierwszym graczem jednak.
zielony.
Żółty zaczyna. Widzę tam flagę, jak się wystaje u góry,
Oh fuck.
Dobra, ja już jestem.
dobra.
Czy bym wolał, e, żeby moje wszystkie
Co byś wolał?
Czekajcie, bo mi tutaj... O, dobra.
ubrania były mokre przez na wieczność? Czy dostać ten taki gulgulec od indyka na ten, na szyi?
Tak. Yy, indyk! O, dobra, dobra, czekaj. Znając, znając, znając Huntera, to by to wybrał. Nie wiem, dlaczego to powiedziałem.
Znając go to ten, to zobaczymy, co, co ten, co tutaj
<laughs>
Aż mi się przypomniał taki kawał, nie?
padnie.
Że przychodzi indyk do indyka, a indyk do niego. Dobra. I?
Uwaga.
I co?
Naprawdę nikt nie wybrał indyka? Ja wybrałem indyka!
Ja pierniczę.
Naprawdę?
Nie spodziewałem się.
<laughs> No, normalnie, że...
Ale, ale przecież jesteś brudasem.
Stary, ale z takimi... Ale to nie brudasem, jak jestem, jak mam mokre ubrania, to wtedy jestem na cały czas umyty, a? Pomyśl o tym?
Dobra, zobaczmy.
Mokro ci.
E, Czy wolałbym, co bym wolał?
<laughs> Jaki, jaka wbita jesteś brudasem.
Nosić e, śnieżny, śnieżne ubranie, a nie,
Zimowe ubranie.
Zimowe ubranie w, na, na pustyni.
zimowe ubranie na pustyni, czy o, pocałować e, ko, e, cokolwiek,
Wszystko, co jest
Wszystko, co jest różo...
co jest, wszystko, co jest e, fioletowe.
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 No, ten, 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 no. E, no.
Dobra, już wybrałem.
Wszystko, co jest fioletowe. Co jest fioletowe? Dupa pawiana, o. <laughs>
Śliwki by całował.
Tak.
Tak, pewnie.
Uwaga, uwaga, ja już się nie mogę doczekać, halo! Ja już się tutaj nie mogę doczekać, co tu będzie i uwaga!
<laughs>
No zobaczymy, zobaczymy.
I... To nikt?
Ja wybrałem śliwki.
Halo!
<laughs>
Ja też wybrałem tylko
Kurde!
A ubranie sobie mogę ściągnąć zawsze, nie?
fioletowe!
<laughs> Masakra!
Ja! Co za człowiek! On, on za, zbyt racjonalnie podchodzi do tej gry.
<laughs> Dokładnie.
Za bardzo na serio wszystko.
Dobra, teraz ja, teraz ta, mo, mo, moja, mo, moja turn chciałem powiedzieć. Go deep, become holy like a spon...
Czyli chciałbyś być głuchy?
<laughs> Dobra.
<laughs>
Wybrałem.
Domyślam się, co wybrałeś.
Ja też.
Ja wiem, że się domyślasz.
Pewnie na złość z- zrobił ten i wybrał zupełnie co innego.
Skoro już jestem ślepy, nie, to może zacznę być głuchy, wiesz.
Nie, chyba tego nie wybrałeś.
Uwaga, i kto wybrał, kto?
No i co, i co?
A,
Patrz, we dwóch wybraliśmy
O, każdy wygrał.
Wojek.
SpongeBoba. Jezu, widziałem, bo ty urwałeś mnie na SpongeBobie. Jak usłyszałeś SpongeBob, o to SpongeBob, to, <laughs> to kliknę.
<laughs>
Dobra, teraz chyba moja kolej będzie.
Ta, tak też czułem.
Tak, teraz będzie twoja. Halo! Co wy tam robicie?
Dobra. Ale świetna minigiera.
Dobra, uwaga.
Dobra. Uwaga, czytam.
Zaczynasz.
Co bym wolał? Wiedzieć, jak i kiedy umrę?
Kiedy umrze... Tak.
I wibrować bardzo mocno, zamiast śmiać się.
Za każdym razem, kiedy się śmiejesz. Aha, zamiast śmiać się.
Z zamiast śmiania się, żebym był jak wibrator.
Okej.
Czujesz to?
<laughs>
<laughs> Okay. O, jakiś... Ja wibruję.
A ja, a ja wiem, ja też, zna, znając Huntera, to ten, to, to, to dostanę punkcika.
On by wolał wibrować, nie?
Pewnie. <laughs> Jak nic.
Kurde.
Kurwa, przepraszam.
<laughs> I co?
Patrz. No wolałbym wibrować.
O, no, bo, no ja wiem, ale ja to drugie wybrałem, bo myślałem, że zrobię tak pipę.
Wiedziałem. Wiedziałem.
<laughs> Sznoruwa jest za dobry, Sznoruwa nas za dobrze zna.
Wybrałem. Odgadłem. No i tak.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Cześć to? Eee.
Co bym wolał?
O! Ja już wiem, ja już wiem.
Być, być powodem trzeciej wojny światowej, czy zostać wielką stopą?
Ja już wybrałem.
Strzelam, Boże.
Słuchaj, jak znam Sznurówę, na pewno, jakby Sznoruwa był powodem trzeciej wojny światowej, on by sobie to do C V dopisał.
Jak rozpętałem drugą wojnę światową. <laughs> Drugiej! A trzeciej! <laughs> Znam go.
Dawaj mi yy, tego. No pewnie, no rzeczy, kurde.
On wybrał... No nie, dobra. <laughs>
Wybrałem to tylko dlatego, że mnie przezywają Niemiec, to ten.
Ty!
<laughs>
Okej.
Stwierdziłem, że w, w ramach tego mógłbym zostać powodem trzeciej wojny światowej, prawda?
Dobra, teraz ja będę, nie? Czy kto będzie?
Tak, teraz ty <laughs> popłakałem się.
No, teraz ja, dobra. Nie, dobra. Nigdy nie mieć mo- możliwości ubrania spodni, albo żyć w środku Minecrafta. Chyba logiczne, co, no to jest logiczne przecież.
Ja wybrałem. Nie wiem, czy dobrze, ale
Dobra, też wybiorę.
Przejdzie mnie taką z kwadratową głową?
tak, tak bym stawiał.
No, w sumie to... W sumie to widziałem już.
To by było śmieszne, nie?
Kurde, pewnie wybrał ze spodniami.
Mogłoby być dobre.
Pewnie wybrał ze spodniami.
Nie?
Tak jest, wiedziałem. Widzicie, że to by nie przeszkadzało mi chodzić bez spodni.
Wybrał ze spodniami, a ja wybrałem Minecrafta. Kurde.
<laughs> Ja to wiedziałem.
<laughs> No stary, wolałbym chodzić nago niż w Minecrafcie żyć.
Ja bym wolał w Minecrafcie starym się ze smokiem napieprzał codziennie, normalnie.
A jakby ci się klocek blokował? A nie, to w sumie w rzeczywistości też się tak dzieje.
To bym odkopał, to bym kopał cały dzień w Bedrocka. Dobra, co bym wolał?
To, to,
Dobra.
E, pływać z wygłodniałym
to można ten, zawsze jakieś leki wziąć.
Głodnym rekinem.
rekinem.
Yy, wsadzić do pudełka...
Albo... <laughs> Tak. Żebym był w pudełku i żeby mnie sprzedali.
Nie, co, co wsadzić do pudełka? A, okej. <laughs> Znając to, że jesteś youtuberem i się sprzedaje.
<laughs>
Ej, a ja właśnie wybrałem, że ten, że nie, że Hunter uczciwy, że się nigdy nie sprzeda i, i pewnie w
Tak, tak. A ostatnio Pixelboxa
Jasne,
dupie.
odblokowałem, nie?
jasne, jasne.
Ten unbox...
No właśnie. No i zobaczmy, zobaczmy, co to będzie.
Uwaga, no!
Kurde, wiedziałem.
Ja wiedziałem, że się sprzedasz.
Wiedziałem.
Za wszystko.
A ja, a, a ja nie wątpiłem w to, że jesteś uczciwy i się przejechałem
Ale zobaczcie,
Gdzie, co ty?
ostro.
pieniądze mam! Rowery sprzedałem.
Pieniądze, pieniądze!
Pieniądze. Pieniądze. Dobra.
Stare rowery dzisiaj sprzedałem.
Co teraz, co teraz dla mnie?
Dobra. O!
Móc przenieść się do telewizora.
Móc kontrolować telewizor twoim, twoim umysłem zamiast pilotem.
Aha, no. Właśnie, lub...
<laughs> Zapuścić korzenie w ziemi jak drzewo.
By...
Zapuścić go, no właśnie, zapuścić korze, korzenie, chciałem powiedzieć to. Zapomniałem, jakie jest korzenie po polsku.
No to, no to ten.
Zapomniałem, jakie jest korzenie po
E, tutaj,
<laughs>
polsku.
tutaj ten, właśnie.
Zapomniałem, jakie jest korzenie, naprawdę. Mówię roots, co to jest po polsku roots?
Kurzenie.
To to zapomniałem jak po
A ja ten,
Wiem, co to jest,
angielsku
nie znałem w ogóle tego
ale...
jest, a nie jak po polsku.
słowa. Ja nie znałem w ogóle tego słowa.
No nie, właśnie po polsku, bo rozro... wie, wiem, co to jest po e, angielsku, wiesz.
No i zobaczymy, kto odgadł.
Zastanawiam się, jak się to po polsku nazywało.
Ja myślę, że on zapuścił korzenie, nie?
Kto odgadł.
No.
O, o,
<laughs> A to ze względu na to, że, że też sobie przypomniałem, że w gimnazjum na mnie wołali brzoza, bo stałem na bramce i miałem taką bluzę jakby brzo-, brzozowatą.
pipa. <laughs> Brzoza, Niemiec, Szan.
Majonez.
Dobra, teraz moja, moja kolej, okej.
No zobaczmy, co tutaj Varys wybierze.
Okay. Mieć zielone chmury zawsze kiedy pierdnę, albo wstawać codziennie z nową twarzą. <laughs> Już wiem, że dostaniecie punkt. <laughs>
<laughs>
Słuchaj, ja za taką super
Znaczy, jeśli się tak budzić codziennie z inną twarzą?
No,
umiejętność normalnie chyba dałbym się pociachać, nie?
uwaga, zobaczmy.
<laughs> Nigdy, nigdy nie.
Tak!
No, wiadomo, wiadomo było.
Wiedziałem.
Kurde, ja znowu przegram, halo, ja chcę wygrać. Ej, ale to będzie beka jak Sznoruwa dwa razy wygra, nie?
To wtedy się zawsze ten, zawsze za, za te wyścigi.
Za samochody.
<laughs>
No. Dobra.
Tak.
Dobra, teraz moja kolej. O kurde, to teraz muszę tak zrobić, żeby Sznoruwa nie wygrał, bo teraz już jesteśmy na tym.
Dobra, mieć...
E, teraz tak, czy wolałbyś mieć e, nawyk e, ssania swoich mięśni, albo mieć slinki? Slinki to jest ta taka, to jest ta taka kolorowa, tak jakby wiesz, taki wąż kolorowy, co się rozwiązywało, nie?
Ja wiem, ja wiem.
I, to, i taki obwiązać sobie na szyi.
Tak.
Co bym wolał?
<laughs>
Dobra, wybrałem. Boże, żeby Sznoruwa tylko nie zgadł, nie, żeby Sznoruwa nie zgadł.
Dobra, patrzę, to był, to był największy błąd, jaki to był największy błąd, jaki teraz zrobiłem i przegram, ale strzeliłem, strzeliłem.
Tak.
Wiem, żebyś tego nie zrobił.
Ja chyba, ja, ja też trochę strzeliłem.
No niemożliwe, no we dwóch zgadli.
No, no nie, no Sznurów, Sznurów wygrał.
O tak. Nie ma. <laughs> Nie ma.
To, to była zemsta za samochody, to była za, zemsta za samochody, nie?
O kurde.
Co jest? Czy, co tu mi się stało?
O, halo, ja latam.
Ojejku, jak mi klaty spadły, holo.
O, halo, latamy
No tak.
Zepsuło nas, to co, kończymy?
główkami sami. No. Dobra, słuchajcie. Dzięki za to, że oglądaliście.
No.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Na początku trochę nie rozumieliśmy, ale później się rozkręciliśmy i było naprawdę zaczepiście.
<laughs> Później to było mega po prostu.
Eee, tak, dajcie łapki, piszcie jakie mapy polecacie nam do zagrania w trzy osoby albo w
Duszki z puszki.
Ewentualnie jeszcze
cztery.
O właśnie.
napiszcie, czy chcielibyście kolejny odcinek z tej mapy, bo to jest mapa nie na jeden odcinek, to i można ze dwa, trzy śmiało zrobić.
No właśnie, bo to, tu jest bardzo dużo pytań, więc można tutaj coś kombinować.
No spokojnie.
Można by się pośmiać jeszcze.
Dobra, słuchajcie. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, pa pa!
Yo!
Cześć wszystkim, hej, do widzenia.